Ok, załóżmy, że stworzyliśmy sobie jakiś projekt, na przykład w Eclipse. Workspace znajduje się akurat nad wirtualnym dysku Q podmontowanym pod nasze C \dev. Tutaj jest już gotowy programik testowy do jednej z jakichś tam moich bibliotek, ale to zupełnie nie ma znaczenia. Budujemy sobie ten projekt i widzimy, że w katalogu kompilator stworzył trochę dodatkowych plików. Na przykład katalog release zawiera pośrednie pliki kompilacji. Załóżmy, że jest to kompletnie nowe repozytorium, więc inicjalizujemy gita komendą git init. Komenda git status pokaże nam, że gdybyśmy dodawali wszystkie pliki i katalogi, to wszystko, co tutaj się pokazuje, zostanie dodane do repozytorium. Zróbmy to może dla testu i zobaczmy, co się stanie. Widzimy, że w środku znalazło się kompletnie wszystko, łącznie ze skompilowanymi plikami, a na tym akurat nam nie do końca zależy. Repozytorium właściwie zawsze powinno zawierać wyłącznie to, co jest potrzebne do skompilowania naszego projektu i nic więcej. Zresetujmy sobie stan do początkowego, kasując po prostu katalog .git. Robię to tylko po to, żeby pokazać pewne mechanizmy i zacząć przykład od początku. Normalnie nigdy takich rzeczy nie należy robić. Żeby rozwiązać problem, o którym wspominałem, użyjemy sobie mechanizmu tak zwanego gitignore. W sieci można znaleźć wiele gotowych przykładów plików .gitignore stworzonych przez społeczność. Znajdźmy sobie na przykład pliki tego typu dla Eclipse'a. Przechodzimy do wersji surowej pliku, kopiujemy zawartość. W naszym lokalnym repozytorium zwykłym notatnikiem tworzymy plik o nazwie .gitignore. Wklejamy zawartość i zapisujemy taki plik. Ponownie inicjalizujemy gita w katalogu, uruchamiamy git status. No <laughs> i niestety widzimy, że rozwiązanie nie do końca zadziałało. Dalej widoczny jest katalog release. Co się okazuje? Eclipse jest oczywiście narzędziem, które używamy, ale wewnętrznie korzysta ono akurat tutaj z AVR-owego środowiska developmentowego, normalnie używanego przez Atmel Studio. Poszukajmy więc może podobnego pliku do Atmel Studio. Widać, że jest on znacznie krótszy. Podobnie jak wcześniej kopiujemy zawartość. Wklejamy gdzieś na końcu wcześniej stworzonego pliku gitignore i zapisujemy. Jeszcze raz uruchamiamy komendę git status i widzimy, że tym razem żadnych śmieci już git nie widzi. Dodajemy zawartość do repozytorium. Najpierw git add. Uruchamiamy ponownie git status i widzimy, że tym razem w gicie znajdują się tylko potrzebne do kompilacji pliki.
Oczywiście plik .gitignore również znajduje się w tych plikach. Można go później zmieniać dokładnie tak samo jak każdy inny plik. Komitujemy nasze zmiany, dodając komentarz initial. Oczywiście git push tu znów nie zadziała. Repozytorium nie jest skonfigurowane do pracy z serwerem. Pokazywałem to już przy innej okazji, ale możemy powtórzyć dla utrwalenia. Załóżmy sobie nowy projekt na przykład w GitLabie. Akurat w takich przypadkach dbam o to, żeby nazwa repozytorium była dokładnie taka sama jak nazwa katalogu, z dokładnością do dużych i małych znaków. Wyłączamy tworzenie README. Niech to repo też będzie prywatne. Tworzymy projekt na serwerze. Dostajemy jak zwykle pomocniczą listę komend, wybieramy ostatnie z nich, kopiujemy i wklejamy do okna linii komend, będąc wewnątrz tego repozytorium. Po chwili nasz projekt jest już w pełni skonfigurowany do pracy z serwerem Gita. Teraz zwrócę uwagę na jedną ciekawą rzecz. W przykładzie, który umieściliśmy w Gicie przed chwilą, możemy zobaczyć dwa podkatalogi z mini bibliotekami. KM Common i KM Debug. A co, jeśli chcielibyśmy użyć tych mini bibliotek w więcej niż jednym projekcie? Co jeśli w jednym z tych projektów byśmy zrobili jakieś zmiany albo uzupełnili poprawki, tego typu rzeczy? Taka praca mogłaby być bardzo niewygodna i czasochłonna. Mało tego, mogłaby powodować również błędy. Na szczęście w Gicie znajduje się mechanizm, który w łatwy sposób pozwoli ogarnąć tego typu potrzeby. Mowa tutaj o tak zwanych podmodułach. Pokażę może, jak można rozdzielić cały projekt na taki, który będzie zawierał właśnie podmoduły. Przygotujmy może na początek naszą nową strukturę w GitLabie, która ułatwi nam pracę. Powiedzmy, że będziemy mieli rodzaj grupy zawierającą nasze wszystkie biblioteki AVR-owe. Nazwę sobie tą grupę KMAVRLibs. Ścieżka niech będzie również identyczna. Tworzymy ją sobie na własne potrzeby, więc może być prywatna. OK. W ramach tej grupy teraz możemy sobie stworzyć projekty nazywające się dokładnie tak samo jak nasze biblioteki. Czyli w pierwszym przypadku KM Common. Jeśli jest to już biblioteka istniejąca, którą chcemy wrzucić do Gita, pamiętajmy o wyłączeniu tworzenia README. To ułatwi trochę sprawę. Przechodzimy znów do grupy KM AVR Libs i tworzymy projekt, tym razem KM Debug. Ups, jeszcze raz. Kopia nie zadziałała. Również bez pliku README. OK, klonujemy obydwie biblioteki na nasz dysk, korzystając z podpowiedzi w serwisie GitLab. Pamiętamy nazwę drugiej biblioteczki i możemy użyć tej samej ścieżki, robiąc po prostu drobną zmianę. Na dysku mamy już odpowiednie katalogi. Zawartość całego naszego katalogu KM Common przenosimy do katalogu KM Common biblioteki.
To samo robimy z kmdebug. Kopiujemy wszystkie pliki jak leci, po prostu z nadrzędnego katalogu do nowego w ramach bibliotek. Otwórzmy sobie jedno z tych repozytoriów Git-Extensions. Widzimy, że zawiera ono 5 nowych plików. Robimy commit, dodajemy wszystkie pliki, wpisujemy komentarz i możemy teraz od razu kliknąć commit and push, co sprawi, że pliki od razu znajdą się na serwerze. OK, trwa to momencik. Otwieramy teraz drugą bibliotekę kmdebug. Robimy dokładnie to samo. Commit, stage all, komentarz i commit and push. Możemy od razu sprawdzić, czy obydwie biblioteki znalazły się poprawnie po stronie serwera. OK, wszystko jest na miejscu. Jak widać, biblioteki te są widoczne w GitLabie pod grupą KMAVRlibs. Przejdźmy teraz do naszego projektu głównego. Musimy się najpierw pozbyć oryginalnych plików tych bibliotek, po prostu je kasujemy. Otwieram teraz w Git Extensions główny katalog projektu. Ten minus pokazuje, że pewna liczba plików została skasowana. W okienku po naciśnięciu przycisku Commit mamy listę plików. Akurat ta zmiana w pliku application.c nie ma znaczenia, to tylko dodatkowa pusta linia. Dodajemy wszystkie zmiany, łącznie ze skasowanymi plikami. Oczywiście pamiętamy o komentarzu, robimy commit. Teraz możemy zrobić push. Używam do tego przycisku w toolbarze. W tej chwili pojawia nam się jeszcze okienko z zmianami, ale przy tym sposobie, w jaki korzystamy w tej chwili z Gita, nie mają one zupełnie znaczenia. Klikamy przycisk push i zmiany zostały wysłane na serwer. Teraz musimy dodać ponownie biblioteki do projektu głównego, ale tym razem dodamy je jako podmoduły. Będziemy potrzebowali ścieżki gitowej biblioteki, to możemy pobrać sobie na przykład w GitLabie. Tym razem nie używamy jednak komendy git clone, tylko innej, git submodule add. Proces wygląda bardzo podobnie do klonowania, ale nie jest dokładnie tym samym. To samo robimy z naszą drugą biblioteką kmdebug. Wystarczy tak samo jak wcześniej mała podmiana w ścieżce. Ok, drugą bibliotekę mamy też już dołączoną. Jak widać, te biblioteki już są na miejscu, ale oprócz nich doszedł jeszcze jeden plik o nazwie .gitmodules. Zobaczmy, co jest w środku tego pliku. Widać, że dla każdego podmodułu został stworzony wpis zawierający lokalną ścieżkę oraz ścieżkę gitową podmodułu. Zawartość podmodułu jest już na swoim miejscu, ale tym razem jest to niezależne repozytorium gitowe, a nie po prostu katalog w projekcie. Komendą, którą można użyć, aby wyciągnąć aktualną wersję bibliotek, jest git submodule update z opcją init, jeśli robimy to po raz pierwszy. Teraz akurat nie jest nam to potrzebne, ale przyda się przy wyciąganiu projektu od początku.
Komenda git submodule status pokaże nam, jakie konkretne wersje podmodułów są przypisane do naszego repozytorium. Git będzie pamiętał, który dokładnie commit został przypisany, więc jeśli zostaną w bibliotekach wykonane w przyszłości jakieś zmiany, to i tak przy wyciągnięciu projektu z repozytorium zawsze dostaniemy biblioteki dokładnie w takiej postaci, w jakiej je tam umieściliśmy razem z projektem. Zwykła komenda git status będzie nam pokazywała te biblioteki tak, jakby to były zwykłe pliki, które na przykład należy dodać. Ale w nadrzędnym repozytorium nie znajdą się jakieś pliki, a jedynie referencje do repozytoriów bibliotek. Ok, dodajmy nasze zmiany, robimy commit z komentarzem i wysyłamy na serwer git pushem. W Git Extensions widać od razu, że dodane katalogi wyglądają nieco inaczej niż zwykle. Pokazuje się informacja, że są to podmoduły. Jeszcze przejdźmy do naszego projektu w GitLabie. Obydwie biblioteki oznaczone są znakiem małpki oraz konkretnym identyfikatorem commita dla podrzędnych bibliotek. Zobaczmy jeszcze, jak będzie to działać w przypadku zmian zrobionych w takim projekcie. Będzie to nieco bardziej skomplikowane niż przy zwykłym repo gitowym, ale myślę, że bez problemu damy radę. Zmienię na początek odrobinę plik main. Skasowanie jednej linijki wystarczy. Zapiszmy go. Komenda git status pokazuje nam, że main.c, który jest plikiem głównego projektu, został zmieniony. Wejdźmy do biblioteki kmdebug. Git status pokazuje, że nie było tutaj żadnych zmian. Zróbmy tym razem zmianę w pliku nagłówkowym. Dobra. Niech będzie po prostu dodanie pustej linijki. Tym razem git status pokaże nam tylko tą zmianę, jaka została zrobiona w ramach podmodułu. Przejdźmy znów do projektu głównego. Co pokazuje git status? Pokazuje tylko zmianę w pliku projektu głównego oraz dodatkowo informację, że coś zmieniło się w zawartości podmodułu, ale nie ma informacji, jakie pliki tam się zmieniły. Wejdźmy jeszcze raz do biblioteki kmdebug. OK, status jeszcze raz. Zmieniony plik to kmdebug.h. Dodajemy zmianę git add. Commitujemy znów z opcją "-m", żeby dodać komentarz. Wysyłamy na serwer git push. Przechodzimy do katalogu wyżej, do głównego projektu. Git status pokaże nam teraz nieco inny komentarz w bibliotece kmdebug. Wcześniej było to modified content, a teraz jest new commits. Na poziomie głównego projektu jest zawsze tylko informacja o pojedynczej zmianie, niezależnie od tego, jak dużo plików zostało zmienionych w podmodule biblioteki. Każdy commit jest widoczny zawsze jako pojedyncza zmiana. Zapamiętajmy, jakie do tej pory mieliśmy numery commitów bibliotek w repozytorium. Dodajmy zmianę git add. Robimy git commit z komentarzem, git push, wysyłamy na serwer repozytorium głównego projektu. Kiedy odświeżymy stronę, będziemy widzieć, że nasz identyfikator D48490E7 zmieni się na coś innego.
Ok, teraz mamy 9AF9 AF91, czyli wszystko się udało. Jeśli teraz klikniemy w ten katalog, zostaniemy przeniesieni w GitLabie do naszych bibliotek AVR-owych. Wchodząc do wewnątrz takiej biblioteki, widzimy tylko i wyłącznie historię zmian, które dotyczą tej właśnie biblioteki i kompletnie nic więcej. W historii zmian głównego projektu znajdują się z kolei tylko zmiany dokonywane na poziomie projektu głównego oraz dodatkowo ewentualnie zmiany rewizji podmodułów. Tutaj widać, jakie zmiany znalazły się w commicie. Jedna z nich jest po prostu usunięta pusta linijka, a druga to zmiana identyfikatora w podmodule. W głównej liście plików GitLab pokazuje jak zwykle tylko uproszczone numery commita, składające się tylko z pierwszych 8 znaków kompletnego numeru.